Siema, z tej strony Cezar i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, patrząc w wyzwania, możemy zobaczyć, że dostaliśmy trzy różne rozbudowy. Jest to rozbudowa osiemdziesiąt dwa plus, jeżeli chodzi o tempo, podania, jak i dribbling. I w każdej z tych paczek mamy określoną liczbę rzadkich kart, które musimy przepalić. Co najbardziej zaskakujące według mnie jest to, że akurat w podaniach te wymagania są największe, gdzie po prostu potrzebujemy przepalić aż jedenaście kart, w tym sześć rzadkich, gdzie w driblingu jest to pięć kart, dwie rzadkie, a w tempie są to cztery rzadkie, jak i sześć kart. Więc ja sobie już wcześniej tutaj przygotowałem dwadzieścia paczek, dziesięć jeżeli chodzi o tempo, jak i dziesięć jeżeli chodzi o dribbling, bo podań przynajmniej według mnie nie opłaca się zbytnio robić i też starałem się patrzeć tutaj pod względem kart specjalnych, które możemy trafić, a ich oczywiście jest najwięcej i są po prostu najlepsze jakościowo, jeżeli chodzi o te właśnie statystyki. Więc polecimy z pierwszą paczką, najpierw z tempem, potem z dribblingiem, a potem już będę wam pokazywał tylko najlepsze. Tutaj mamy ekrany, jest to Niemiec, jest to lewy pomocnik i mamy Gosensa osiemdziesiąt dwa tempa. I tutaj mamy drugą paczkę z dribblingiem i zobaczmy, czy tutaj też dostaniemy ekrany. Mamy walkout. Jest Argentyna, na-, środkowy napastnik i mamy Paulo Dybale. Patrząc na to, jakie są wymagania, nawet to, że już udało nam się trafić walkout, jest według mnie czymś dobrym. Dybala na ten moment warty dwadzieścia tysięcy, może trochę poniżej, na pewno się przyda. Go bierzemy do klubu i teraz widzimy się już tylko w najlepszych trafach. Mamy kolejne ekrany, jest to Argentyna, lewe skrzydło i mamy Ocamposa. Jak na razie te dwa ekrany, które widzieliśmy wcześniej, to były jedynymi ekranami do tego czasu, więc nie jest najlepiej, bo zostało nam jeszcze chyba dwanaście paczek, trzynaście, coś w tym stylu, a tutaj ten Ocampos jest niewymienny, więc go squickselluję i lecimy dalej. No i zostało nam ostatnie dziesięć paczek. Wcześniej, tak jak widzieliście, dwa ekrany plus jeden walkout. Tutaj, czy będzie lepiej, nie wiem. Już zobaczymy pierwszą paczkę. Mam nadzieję, że chociaż jeszcze coś uda się trafić. Tu mamy kolejne ekrany. Francja, lewy obrońca. Jest Theo Hernandez, więc w końcu jest to lewy obrońca z Francji i nie jest to ani Digne, ani Hernandez, jeżeli chodzi o jego brata. No zostały dwie ostatnie paczki. Wcześniej nie trafiliśmy już nic dobrego. Hernandez był ostatnim ekranem, więc tutaj po prostu już to jest jedynie formalność, żeby otworzyć te dwie ostatnie paczki. Jeżeli trafimy jeszcze jeden ekran, ok, będzie fajnie. Tutaj ekranów niestety nie ma. Mamy tutaj Bebu, więc możemy iść do ostatniej paczki i sprawdzić, co tutaj trafimy. Czy będą ekrany, czy będzie walkout.
Nie ma ekranów, nie ma walkoutu, więc podsumując, myślałem, że będzie trochę lepiej, że uda się może trafić jakąś kartę specjalną, ale trafiliśmy Dybalę, trafiliśmy Hernandeza, czyli w końcu udało mi się trafić lewego obrońcę z Francji, który jest cokolwiek więcej warty, więc można powiedzieć, że jestem zadowolony patrząc na to, ile na to wydałem i mogę wam oczywiście podziękować za obejrzenie tego odcinka, no i widzimy się w kolejnym. Siema!